Rysiek!
Idę!
Idziemy do kur.
Daj.
Trzymaj. Zanim poznałam Ryśka, to miałam kilka związków. Ci, co się oświadczali, to ja nie chciałam za nich wychodzić po prostu.
Mieszkałem za granicą długi okres czasu i żona mi zachorowała, przyjechaliśmy tutaj do Polski. Szukaliśmy jakiegoś noclegu gdzieś na wsi.
A ja, słuchajcie, tu już dopiero co zamieszkałam. Totalna prowizorka. Tu jak wy byliście z Elą.
No właśnie.
<laughs>
Ale ja to wyglądałem rzeczywiście, kurde, odmłodniałem.
Odmłodniałeś.
No.
I tak żeśmy się zaprzyjaźnili. My mieliśmy do siebie ogromny szacunek, ale żaden z nas nie myślał o drugiej osobie jako o partnerze.
No, naprawdę, no.
I to samo po prostu przyszło. W pewnym momencie stwierdziłam, że nie chcę sama żyć. I zaczęłam chodzić po lesie i mówić do góry, do nieba, że jestem gotowa na związek. Byłam po 50, także długo dojrzewałam.
5 lat choroby mojej żony, straciłem kogoś, kogo bardzo kochałem. Po pewnym czasie znowu stanąłem na nogi.
Potrzebowałam, żeby mi ktoś postawił piec chlebowy. Nikt mi tutaj w Polsce nie chciał pomóc. I napisałam do niego, że mam taki kłopot. On mówi, jaki problem, ja przyjadę i ci postawię ten piec.
Siadłem na motocykl, zrobiłem paternoster i przyjechałem. Mola zaprowadził mnie do lasu pod pretekstem, że na grzyby jeszcze pójdziemy. Zaczyna się przewracać na poszycie. Ja mówię, Boże, pomocy potrzebuję, nie? Ja mówię, potrzebujesz bodyguarda. Ona, no. No i tak zostałem właśnie. Za Warszawą wydałem ja siostrę za mąż, wydałem ją za Henryka, największego rozbójnika.
Wydałem ja siostrę za mąż, za Henryka, czego rozbójnika. Postawił mi piec chlebowy <laughs> i tak został. I nie da się go wygonić, ale po prostu żeśmy się w sobie zakochali. Tak mi Rysiek je z ręki.
Nasz związek zaczął się w wieku, kiedy ja miałem 60 lat, Mola miała 52. Ale to jest naprawdę coś, co przyszło nie wiadomo skąd, bo myśmy się znali. Ja nawet nie marzyłem o tym, żeby taką fajną dziewczynę mieć u swojego boku, tak? A tutaj mam 60, trafi mi się jeszcze panienka. Na moje szczęście niedoświadczoną.
Po nakarmieniu wszystkich zwierząt można zrobić coś takiego.
Już jesteśmy ze sobą 8 lat. Ilość pomysłów, które mamy, nie? Po prostu nie nadążamy za tym.
Żyjemy swoim własnym rytmem, smakujemy w tej chwili życie. My się nim delektujemy.
I'm on a highway to hell.
Jak jest fajna pogoda, to możemy po prostu wsiąść na motor i jechać, nie patrząc na to, że coś tam nie jest zrobione. Najważniejsze, żeby zwierzęta były obsłużone. Pewnego razu siedziałam sobie przy internecie i patrzę, tanie bilety do Stanów, słuchajcie.
Dobra, no to kupuję. Zabukowałam, kupiłam. Na spontanie jedziemy na wakacje. Nie planujemy specjalnie nic. My nie mamy w domu luster, nie widzimy siebie, jak wyglądamy. Jak zrobimy zdjęcie, to wtedy widzimy, o kurczę, trzeba by trochę schudnąć. Także to też jest dobra recepta.
Bo tego dziubala twojego to nie mogę się, rozumiesz, po prostu bez niego obejść, no.
Mamy tą bliskość ze sobą, że chwytamy się za rękę, że przytulamy się.
No.
Tylko ten całus, czy muśnięcie, czy to jest fajne.
Muśnięcie, nie? Tylko dotknięcie czy coś, nie? To jest naprawdę...
Ja lepiej. Takiego faceta, jakiego chciałam, o jakiego prosiłam, to dostałam.
Jest fajna dziewucha, no to, <laughs> jak to powiedzieć, no, jest wspaniała dziewczyna, piękna, no.
Ja z żadnym facetem tyle lat nie wytrzymałam pod jednym dachem. Wszystkie zwierzęta nam się starzeją, nie? Tylko nie my, nie.